My się jeszcze nie znamy. Jestem Eido, skryba rodu światła. Córka Mizrakskela, którego już znasz.
Tak. Z Misraksem dobrze się znamy.
Słyszałam opowieści.
Naprawdę?
Czy masz jakiś tytuł? Podobno nazywają cię...
O, mam ich wiele. I wolę pająk niż upadły. I niż Mitrak, jak strażnicy zwą twego starego. <laughs>
Tak, niektórzy mają kłopot z wymową.
Tak. Zadziwiające, z czym miewają kłopoty. A, pomijając tu obecnego, oczywiście.
A, tak, to bardzo zdolny strażnik. Mam nadzieję, że będę mogła jakoś pomóc.
Jesteś rezolutna, Eido. Co o tym myśli twój ojciec? Wszystko wygląda mi na to, że zląkł się dawnych załóg piratów.
Tak, wydawał się zlękniony. Lecz jestem skrybą. Spisywanie historii należy do moich obowiązków. A w głębi serca musi cieszyć się przygodą, jak wszyscy.
O, jak ja się cieszę. Więc, mała skrybo, jeżeli nam pozwolisz, strażnik i ja mamy coś do przedyskutowania.
Oczywiście. Witaj w ostatnim mieście. Światło ochrania.
Ha, światło ochrania. Misraksie, ty stary krętaczu, całkiem ładny domek z kart. <laughs> Strażniku, kopela. Wydaje się, że ledwie wczoraj handlowałem serafitem i fazoszkłem na splątanym brzegu. A teraz wędrowiec wziął mnie pod opiekę. Zabawne, dokąd może doprowadzić stary dług u włóczęgi. Zostawmy szczegóły tego upokorzenia dla siebie, co? A?
No dobrze. Zdaje się, że zamierzasz walczyć z Eramis i starymi załogami. Mithrax nie jest z tego zbyt zadowolony. Ciekawe dlaczego. Coś ci powiem, przyjacielu. Pozwolę ci dalej używać mojego statku do poszukiwań. Masz do tego smykałkę. Pokaż piratom, co się dzieje, gdy wchodzą w paradę pająkowi. Pod twoją nieobecność zbiorę trochę sprzętu niezbędnego dla początkującego kapitana. Nie dziękuj, strażniku. Nie rozpowiadaj tylko o mojej szalonej hojności. Muszę dbać o reputację.